Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Puck, szanowni rolnicy, koła gospodyń wiejskich, drodzy goście. Pragnę Was bardzo serdecznie zaprosić na największe wydarzenie plenerowe w gminie Puck, które odbędzie się dwudziestego piątego sierpnia w miejscowości Starzyno. A to największe wydarzenie to kaszubskie dożynki gminy Puck. Pragnę Was bardzo mocno zaprosić, abyście razem z nami świętowali to wydarzenie, podziękowali rolnikom za ich trud, który wkładają codziennie w pracę na polach oraz abyśmy razem bawili się w niespotykanie przecudownej atmosferze, która wywołuje uśmiech na naszych twarzach. Do zobaczenia w najbliższą niedzielę w Starzynie.